No, niespodzianka dla wszystkich tych, którzy nam dobrze i źle życzyli. No, dla mnie nie, bo my jechaliśmy tam wygrać. Ja spodziewałem się, że możemy zagrać o punkty, jakieś punkty wywieźć, no ale przyjemne jest, że wywozimy 3. Zagraliśmy pierwszą połowę szczególnie bardzo mądrze. Wykorzystaliśmy dwie kontry plus stały fragment gry, który to rozegraliśmy tak jak sobie założyliśmy. 3-0 po 30 minutach, także to na pewno było optymistyczne. No i zacząłem wierzyć, że jesteśmy w stanie ten mecz wygrać. Druga połowa to już była walka o punkty. Tutaj już nie było pięknej gry, bo nas nie stać dzisiaj na piękną grę. Jesteśmy w takiej sytuacji, jakiej jesteśmy, więc bardziej interesują nas punkty, zdobywanie tych punktów w następnych dwóch meczach. Także z tego się cieszę, bo mecze naszych przeciwników, rywali, z którymi rywalizujemy o utrzymanie się, no różnie. Stróże wygrywają. Cieszę się, że Odra Wodzisław będzie grała do końca, więc byłoby to niesprawiedliwe, żeby ktoś dostawał, i tak jest niesprawiedliwe, gdzie my musieliśmy walczyć. To był ciężki bój w Gorzowie, a zespoły otrzymują po 3 punkty bez walki. No, jest to niesprawiedliwe i boli to. Ale my swoje robimy, czeka nas trudny mecz z ŁKS-em. Zapraszam wszystkich kibiców, którzy mogą przyjść i chcą i dobrze życzą klubowi. Chciałbym, żeby byli na 17 w sobotę i dzięki dopingowi mam nadzieję, że czeka nas trudny mecz z liderem, ale ten mecz wygrywając możemy sobie zapewnić utrzymanie w pierwszej lidze. Choć mówię, są spekulacje na temat ułożenia tabeli, no to jeszcze można tutaj tysiące układów, ale my musimy patrzeć na siebie, nie możemy tego meczu przegrać. Będziemy chcieli go wygrać, ale na pewno nie przegrać, bo punkt też może być zbawienny dla nas.